Lech Poznań wygrywa z Legią w Warszawie po raz pierwszy od dwa tysiące ósmego roku. Legia w sześciu ostatnich meczach notuje cztery remisy, jedną porażkę, jedno zwycięstwo. Powiedz, co się dzieje z Legią? Legia nie chce zostać mistrzem Polski?
Legia bardzo chce zostać mistrzem Polski, ale nie bardzo wie, jak to ma zrobić. Ma bardzo duży problem przede wszystkim ze strzelaniem goli. To jest pierwszy główny mankament. W meczu ze Śląskiem warszawianie strzelili cztery bramki we Wrocławiu, pamiętamy, a w siedmiu pozostałych meczach ligowych tej rundy trafiali do... W dziewięciu pozostałych meczach tej rundy trafiali siedem razy. Więc to jest główny mankament. No i o tej niemocy legijnej świadczy to, że, że tylko Ruchowi potrafiła strzelić więcej niż jednego gola. Natomiast dopóki grał Michał Żewłakow, to te mecze kończyły się remisami. Natomiast od dwóch spotkań na środek obrony wróciła para Astiz-Choto, która grała w ubiegłym sezonie i pamiętamy, że w ubiegłym sezonie Legia miała no, tragiczny bilans jedenastu porażek w całym sezonie. No jak sobie ktoś obejrzy mecze z Widzewem i Lechem, to zobaczy, że w Łodzi Astiz popełnił absolutnie bezmyślny faul e, na Kaczmarku, po którym łodzianie mieli karnego i strzelili bramkę na jeden jeden. No a w meczu z Lechem Astiz grający dobrze, trzeba to powiedzieć, no ale jeden na chwilę gapiostwa jego i Choto i Rudniew strzelił bramkę, czyli z przodu nic nowego, ogromne problemy ze stwarzaniem sytuacji, ze zdobywaniem goli, a z tyłu dużo gorzej, bo pod nieobecność kontuzjowanego Żewłakowa no po prostu zdecydowanie słabiej idzie bronienie wyniku. No i Legia po raz pierwszy od lutego przegrywa, po raz pierwszy od meczu z Górnikiem musiała gonić wynik i go nie dogoniła i to jest stary problem Legii, bo w meczach choćby z Widzewem czy Bełchatowem warszawianie pierwsi strzelali gola, ale tracili potem bramkę na jeden do jednego i już nie umieli wygrać spotkania. Natomiast tutaj nie umieli nawet odrobić straty. No i teraz naprawdę sami sobie stworzyli no, bardzo ciężką sytuację.
Czy nie masz wrażenia, że trener Maciej Skorża nie za bardzo pomaga drużynie z ławki? Zobacz, co mecz to kontrowersyjne decyzje zmiany. Z, z, z Widzewem zdjął Nacho Novo, który był jednym z lepszych zawodników na boisku. Teraz z kolei jednym z najgorszych, ale wprowadził za niego lewego obrońcę. Gol wszedł dopiero w drugiej połowie, a był jednym obok Lubo, z Luboi chyba najlepszych zawodników na, na boisku.
Przede wszystkim bezmyślny był ten sparring z Sewillą rozegrany parę dni temu na Stadionie Narodowym, bo w tym meczu kontuzji doznał Ismael Blanco. Do tej pory Argentyńczyk siedział na ławce rezerwowych Dostawał bardzo mało szans, a jeśli je dostawał, to ich nie wykorzystywał. Natomiast ten mecz z Lechem tutaj dzisiaj był spotkaniem, w którym Argentyńczyk no, mógł pokazać, że, że kiedyś nieprzypadkowo był królem strzelców Ligi Greckiej, bo było sporo wrzutek w pole karne, no ale tam nie ma nikogo z legionistów dobrze grającego głową. Blanco mógłby się przydać, mógłby się sprawdzić, natomiast no, on tym, w tym sparingu z Sewillą nie dość, że nie strzelił bramki z karnego, nie wykorzystał jedenastki, to jeszcze doznał kontuzji i tak naprawdę no, chyba sam sobie przekreślił tutaj możliwość przedłużenia tego wypożyczenia o kolejny e, rok. Co do zmian, trener Skorża nie ma, nie miał pola manewru. Spróbował zagrać z Rzeźniczakiem i, i, i Vrdoljakiem w środku. Janusz Gol mimo wszystko miał ostatnio trochę e, słabszych meczów. No, no tak krawiec kraje, jak mu materiału staje, bo jak zobaczymy, kogo jeszcze miał trener Skorża, to wtedy można się dopiero złapać za głowę, prawda? Jeśli chodzi,
Samych wychowanków, prawda? Samych na, nastolatków.
tak, jeśli chodzi o rezerwowych, to był ogromny problem. Kontuzję ma Michał Żyro, za kartki pauzował Rafał Wolski, no i zrobił się ogromny problem, o, o wspomnianym Blanco już, już powiedziałem, więc e, no na ostatnie dwadzieścia minut został wprowadzony dwudziestoletni e, Michał Efir, napastnik z młodej ekstraklasy, który no, debiutował w, w lidze tym spotkaniem, które być może, gdyby Legia wygrała, zadecydowałoby o mistrzostwie Polski. To też pokazuje ubogość, no i pokazuje, jak bardzo Legii brakuje Macieja Rybusa. To jest, to jest myślę, główny mankament Legii, bo, bo, bo Rybus wiosną strzelił dwie bramki, miał osiem asyst, był naprawdę w fenomenalnej formie. Dziś takiego skrzydłowego nie ma, bo Legia, mimo że traci gole, to jednak i tak wciąż traci ich najmniej w lidze. Tą obronę ma, ma solidną, choć oczywiście para, ktokolwiek, jeśli brakuje Żewłakowa, no to ona traci na swojej wartości to bardzo dużo. Natomiast, natomiast no z przodu widać luki, tym bardziej, że Mirosław Radowicz no wciąż nie odzyskał formy. Jeden z najskuteczniejszych legionistów jesienią, wiosną nie strzelił bramki. No, mówiąc krótko, to dla Radowicza to na pewno wielki zawód, no i nie ma co ukrywać, wstyd, że taki tak dobry piłkarz, tak kluczowy dla Legii, no traci na znaczeniu i, i, i w meczu z Lechem nie wiem, czy on jakąś groźną sytuację stworzył. Sam Ljuboja meczów nie będzie wygrywał, nie będzie twórcą i tworzywem. Dzisiaj był wycofany za napastnika, tę rolę pełnił nominalny skrzydłowy Michał Kucharczyk i też to nie, nie wypaliło, bo Ljuboja sam sobie piłki z głębi pola nie zagra. Wszystkie wrzutki no, kończyły się albo na obrońcach Lecha, a, a no, przewrotką to strzela się gola raz na, na rundę dzisiaj piłkarze Legii, czy raz na sezon nawet, albo na dwa. Natomiast dzisiaj piłkarze Legii spróbowali, nie wiem, pięć czy sześć razy, za każdym razem no niestety źle i, i, i nie było gola sezonu. Nie ma komu strzelać bramek, to jest największy mankament Legii i, i, i zobaczymy, czy do, doczłapie się po Mistrzostwo Polski i, i Puchar Polski.